Wiecie, moi drodzy, gdzie są największe kidy? Dokładnie, w Robloxie. E, nie chcę oczywiście obrażać e, wszystkich e, graczy Robloxa. E, mówię tutaj odnośnie tylko do kidów, e, jakby kidów Robloxa. Nie mówię, że wszyscy gracze Robloxa to są kidy, mm, ale znaczna większość z nich to są kidy. Dlatego nie chcę wsypywać wszystkich do jednego worka, żeby nie było problemu. E, dlatego, moi drodzy, e, nigdy nie grałem w Robloxa, nigdy nie wiem o co, nigdy e, nie, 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 nie grałem w nią, nigdy nie, nie wiem w ogóle, o co w nią chodzi, ale widziałem niektóre tam rzeczy z tej gry. E, <clears throat> Dobrze, więc cóż, moi drodzy, e, poprzednia część, mam nadzieję, że wam się spodobała, nie wiem, czy oglądaliście, na pewno oglądaliście, e, i było ciekawie, naprawdę. Dlatego dzisiaj sobie przejrzymy drugą część. E, opinie i oceny. Czyli znowu jedna gwiazdka. I lecimy. <laughs> To powinny być najlepsze komentarze. Zepsuliście coś tak bardzo, że teraz na żaden tryb wejść nie mogę, skoro wy tak potraficie dobrze e, naprawić tę grę, to ja nie zamierzam w to grać. Nie wiem, komu łaskę robi. The link salt it's free bo, bo Robux b is, is was e, g, gu, gui, gui, single, gle, gl, gl, g, some think about never giving me up. Uważam, że Roblox to dobra gra, która zasługiwałaby na pięć gwiazdek. Gdyby nie to, że wywaliło mnie z konta, nie mogę zalogować się już od miesiąca. Zrobiłbym nowe, gdyby... Gdyby... Zrobiłbym nowe, gdybym nie wydał na grę pieniędzy. Więc naprawcie błąd albo oddajcie pieniądze. Oddajcie pieniądze zaraz. Ja Billy brak. Jest zbanowany, wyrzuciłem kasę, koledzy nie mogliśmy tego wsiąść, a inny mógł to wziąć. Okej? Jak to naprawicie, to dam pięć gwiazdek. <laughs> Tak, znaczy ten. Mm. Tak, tak macie ten. Naprawcie ten błąd, bo inaczej dam, bo inaczej, bo inaczej, jak naprawicie ten błąd, to dam wam pięć gwiazdek, a jak nie, to... Żyję!
Cześć! Dzień dobry. <laughs> Jest. Dobra, moi drodzy. Roblox, ogarnij downa! Nie no, bo nie działa pokazywanie, <laughs> ile życia. To czytanie komentarzy to czysta przyjemność. Roblox jest bez sensu, bo mnie i moja koleżankę ciągle wywala z Roblox, daje jedną gwiazdkę, bo mnie wkurzyło. Ta gra jest bez sensu. Ta gra to hańba, bo mnie zemuszę od początku chamskość. To jest jakiś szyfr. Trzeba go jakoś e, tutaj, e, moi drodzy, e, trzeba go jakoś tutaj e, rozwiązać. E, może od tyłu. Sok, smolach, uknot, pop, op, do, e, ez, szum, ez, eim, ob, abmach, ot, arg, at. Argat, coś mi to mówi. E, g, e, <laughs> najnudniejsza gra. Dałbym, na, dałbym nawet zero gwiazdek, ale nie mogę. Mogłeś w ogóle nie oceniać, to byś dał zero gwiazdek. Głupia, bo nie da się e, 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 włączyć, e, tylko się widzieć, nie, nie, nie lubię Robloxa. Najgorsza gra, ocena jedna gwiazdka. O. Trzeba dużo usuwać gier, które się gra. Ale uwierz, że to nie jest wina ich. O Boże, że takie rzeczy trzeba tłumaczyć. No ale to, to, to właśnie. Najgorsza gra, nie polecam. Jest. Jest hashtagowana. Zostawcie, moi drodzy, hashtag, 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 hashtag. Jeśli dotrwaliście do tego momentu. Eee, nie mogę dołączyć. To masz problem. Nie mogę się zalogować. Okej. Ostatni to. Przestałem w to grać z powodu weryfikacji. A i w ogóle, to ma być gra PEGI siedem? Ja mam jedenaście i pół lat i ja mam z tym problem, więc zawołałem mamę, która szybko liczy. I ona też miała z tym problem, więc niby jak ma to rozwiązać siedmiolatek?
O jest. Ale nie o to chodzi, jakby to PEGI siedemnaście to... Nieważne. Jak siedmiolatek ledwo co umie liczyć. No dobra, rozumiem, jakby to nie było na czas, ale serio, żeby było piętnaście sekund na odpowiedź? Nie rozumiem. Albo wyłączcie weryfikację, albo kilka tysięcy graczy odejdzie od waszej gry. Widzę tutaj Repek jeden zarządza e, kilkoma tysiącami graczy, więc jest grubo. E, twórcy Robloxa, pilnujcie się, bo macie się czego bać. <laughs> Dobra, e, moi drodzy, e, Roblox. To na cały odcinek tutaj nam starczyło. No, no, no takie sobie, no powiedzmy, no mm, słabe, ale sła, słabe tutaj zachowania, nieładnie. Więc moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. E, kolejny odcineczek to albo kolejny odcineczek z tego, albo jakiś inny odcineczek. Więc moi drodzy, to było na tyle, ja się z wami żegnam. Bye!